Leżałem tylko w domu i słuchałem telewizji. Nie oglądałem, tylko słuchałem. Po prostu wstawałem o 14 i dalej leżałem w ubraniu. I dalej leżałem w ubraniu.
Życiu lub zdrowiu. Ale ja to muszę oddać z gazetą są, no to co ja na to?
I dalej leżałem w ubraniu. I dalej leżałem w ubraniu.
Teraz możesz oszczędzić do 20%.
Nie oglądałem, tylko słuchałem.
Teraz to jest przychodzenie do mnie do domu?
Czekałem, aż dzień się skończy.
Zaczyna się dobrze skończyć. Zbyt wiele się stało.
Z powodzeniem absolutnie nie radzi. No i to jest właśnie ta powiedzmy to.
Jestem chory psychicznie od 20 lat i znam tą chorobę psychiczną bardzo dobrze z własnego doświadczenia. Z własnego doświadczenia. Z własnego doświadczenia.
Ja bardzo dużo przyjaźni i znajomych straciłam w momencie, kiedy zaczęłam chorować.
Dzięki temu stowarzyszeniu mam po co wstawać rano.
Stowarzyszenie przede wszystkim mi to daje, że przebywam wśród ludzi.
Więź tworzy na nowo dla mnie takie pole bitwy, w cudzysłowie można powiedzieć, na odtworzenie tego, co utraciłam poprzez chorobę, tych wszystkich braków.
Gram na wiolonczeli, gram na gitarze, na pianinie, występuję. Miałem ostatni koncert w szpitalu w Zdrojach i w szkole podstawowej na Rajskiego.
Jestem rozumiany, akceptowany. Korzystam z zajęć, które organizuje stowarzyszenie dla osób chorych, jak i również dla rodzin.
No dla mnie najlepszy to jest teatr, bo mogę tam wykazać siebie, to powoduje, że jestem bardziej otwarty wobec ludzi, wobec świata. No i sama gra aktorska to też bardzo mi pociąga. Bardzo.
W tej chwili sztukę Mrożka przygotowujemy pierwszy akt, Miłość na Krymie.
Nazywam się Angelika Szulc, jestem przyjacielem Więzi, reprezentuję Stowarzyszenie Rodzin i Przyjaciół Osób Mniejszych Szans Więź. Jesteśmy organizacją pozarządową zajmującą się udzielaniem szeroko rozumianego wsparcia dla osób po przebytych kryzysach psychicznych i ich rodzin. Zapraszamy wszystkie zainteresowane osoby do naszego biura przy ulicy Arkońskiej 17-18 w Szczecinie. Nasz numer telefonu 82 90 102.